Świąteczne zakupy robię w Lidlu. Dla produktów i okazji, z którymi każde świętowanie będzie wyjątkowe. Już od czwartku. Mleko UHT wypasione 3,2%, 2,59 za opakowanie przy zakupie 6. A z kuponem Lidl Plus jeszcze taniej. Złoty 99 za opakowanie przy zakupie 6. Mięso mielone z szynki rzeźnik XXL 11,99 za opakowanie 800 gramów. A pomidory rzymskie luzem 47% taniej. 8,99 za kilogram. Lidl. Wyjątkowe święta Bożego Narodzenia.
Lulajże, Jezuniu, moja perełko, lulaj, ulubione me pieścidełko. Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj.